Ech, gdzie ja? A no ja jestem tutaj. Ech, może po prostu wstanę. Wyjdźmy, co? O Jezus. Pewnie wszyscy śpią. Pójdę z... A, musiałem spadć ze schodów, oczywiście, że tak. Teraz sobie jakąś kanapkę czy coś. Mamy ser? Mamy ser. Ser jeden ser. Dobra, stosuję już. Ach. Ten gówniany toster, ja oczywiście, że tak. Ach, Jezus. To życie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci to było... Wiesz co, ogarnij się, Milkman. Mam nadzieję, chyba wszystko jeszcze będzie ok. Mam nadzieję taką. O, jest moja kanapka. Zasiądę sobie do stołu i sobie zacznę jeść. To było dość dobre. Ale też w sumie... Ha? Co za... Ha, dzień dobry. Halo? Tu nikogo nie ma. List? Po co? Kto by nam chciał dać list? A to jest, to jest dziwne. No dobra, krótka piłka. Jestem Michael A. I wiem, że zabiliście mi ojca, ale nie wydam was, jak u mnie popracujecie. Przyjdźcie w pizzerii. Przyjdźcie w pizzerii? Ale błąd ortograficzny głupi. Niedaleko was, to sobie pogadamy o warunkach. Michael. Ale idiota. <laughs> Ale pisze. Chłopaki! Szymon! Bartosz, chodźcie na dół! Pewnie śpią.
Daj mi spać.
Chodź tutaj! Szymon, ty, Szymon, ty też!
Dobra, zaraz komputer włączę. Już komputer włączam.
Dostaliśmy mały list, zgadnijcie o kogo? Masz, przeczytaj go na głos.
No nie, mam tego sąsiada.
Przeczytaj go na głos. Nie mamy sąsiada.
Od elektryka? A no w sumie.
E, Pokaż.
Nie, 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 Michael Afton, ojciec... Y... Michael.
Wiesz, co to jest?
Nie.
To jest syn chłopa, którego zabiliśmy.
Syn William.
Dokładnie, syn Williama. I chce, żebyśmy popracowali u niego w pizzerii. siedemnaście lat minęło od tego wydarzenia. siedemnaście lat! Ja, ja nie rozumiem, czemu akurat teraz. Co on od nas... O, ciasto robiłeś fajnie, ale co on od nas chce?
No nie, na przykład zabiliśmy ojca, więc może w sumie chce się zemścić, co mu, co mu...
No tak, ale... Dobra, masz rację. Dobra, zróbcie sobie jakieś śniadanie, ja posiedzę w pokoju i przemyślę to.
Myślałem, że sobie pogram w C S A.
Jezus.
A, dobra, poczekam.
Dobra, przespałem się chwilę, posiedziałem z tym, mogę do nich wracać. Dobra. A po, dobra, po pierwsze, zanim pojedziemy do tej pizzerii, bo ja nawet wiem, gdzie ona jest. Po prostu tak daleko nie jeździliśmy, ponieważ tego nie opuści. Tego domu...
Poczekaj, je, my jedzenie do pracy robimy.
Chomik, cicho bądź! Słuchaj, nie, nie, nie wychodziliśmy z tego domu przez wieki. Może to nam na dobre robi, może on nie, nie chce nas zabić, może tak naprawdę to nie jest żadna pułapka. Ja pójdę to, ja po...
Według mnie coś chce.
Pewnie tak. Weź pod, nie wiem, idę ten list w wodzie, nie wiem. Wrzucę go do wanny czy coś, nie wiem, żeby się wymoczył, nie chcę na, na kiblem go spuszczę.
Nie sądziłem, że przypomni sobie dopiero teraz o tym.
Ja, i myślisz, że ja sądziłem? Nie wiem, niech ten list się tam roz, zrobi na
O.
Ja teraz potrzebuję sera.
kawałki. No ale, no, ale czemu on w ogóle chce, żebyśmy tam przyszli? On bardzo dobrze wie, że nienawidzimy tego miejsca, od którego coś stało.
To, to dwie opcje. Albo, albo to jest pułapka, albo chce się z nami dogadać.
Mam nadzieję, że to ta druga opcja. Wiecie co, po prostu tam pojedźmy, co? Chodźcie.
A, czyli nie obejrzę nowego Shreka.
Nie, Shrek pięć wychodzi jutro. Znaczy, teoretycznie dla nas jutro to będzie północ.
Shreka dwa nie obejrzałem, ponieważ mi nie dałeś.
Chomik, chodź szybko. Wezmę tosty nam na drogę szybko.
O to się.
Zaraz.
Bierzcie w ogóle wszystko tam tostowe, nie wiem.
Ja sobie wezmę ser.
Weźcie sobie coś na drogę. Ja, nie, ja miałem chyba pizzę jeszcze w lodówce. No bo to od pizza jest moja, biorę, biorę. To chodźmy. Chomik, chodź!
Wezmę sobie
O, deserek jeszcze sobie za...
Chomik, chodź!
Zaraz, deser sobie brałem.
O, nie teraz
Trudno.
deser.
Szybko sobie zjem i
Teraz wiem, dlaczego jesteś chomikiem.
Dobra, chodźmy. Przynajmniej nas... Oj, przynajmniej nas potem wszystkim to było stać na lepszy samochód.
No bo lubię tost.
Wsiadaj, Luke.
Raczej nie jeździmy dwoma ma- małymi, które były nic warte.
Fajnie jest. Na temu jak kupiliśmy.
Jeździmy takim...
Tak. Dobra, obrabaliśmy Williama, ale co dalej?
Tamte na temu kupiliśmy.
On dostał połowę jego rzeczy. No, na pewno chce.
Dobra, bojmy go znowu.
Tak, widzę jego samochód. To pewnie jego. A zaczekaj, dobra.
A.
A walić to parkuję tak o. Chodźmy.
A ja tam i tak tutaj nie ma policji.
O Jezus, jest tak ciemno.
Jezu.
O Jezus, muszę iść do łazienki, kurna. Jest tu jakaś łazienka, coś. E, szybko.
O kurde! O kurde, Bartek, zobacz!
Jakaś łazienka, coś, nie wiem.
Co to jest?
Jakaś łazienka, proszę.
Bartek! Bartek! Co to jest?
No, shit, co to jest?
Jakiś nowy animatron?
Zaczekajcie, muszę iść do łazienki.
To wygląda jak marionetka.
O, jest łazienka.
Dobra.
Czekaj.
Myślę, że co od nas chce?
Ej. Ej, kto to jest?
Dobra, witam was. O, dobra, to wy. Gdzie jest ten trzeci? Zacznijmy od tego, gdzie jest trzeci? W toalecie, ta?
Eee, poszedł do kibla.
Zawsze go nie ma.
Tak.
Eee, dobra, widzę, że stare nawyki. Słuchajcie, zanim się za zaczniecie mnie atakować, albo nie wiem, używacie swoich jakichś dziwnych mocy diabelskich czy coś. Słuchajcie, możesz przestać! Tutaj pracujesz długo, po prostu nienawidzę tej pracy.
Stary, przez telefon rozmawiam.
Bo... Cicho bądź! Tutaj gadam... Za, za... Możesz mu, mu za... Nie wiem, zrób mu coś z tym telefonem. Moja praca się. Słuchajcie, podejdźcie tutaj, co?
Masz chłop.
Słuchajcie, nie jestem tutaj, żeby was zabić, więc nie używajcie swoich emocji, wiązania się z animatronikami.
No.
Best friends forever! Ponieważ ja po prostu jestem tutaj, żebyście po prostu popracowali dla mnie, nie wiem, mogę wam zapłacić, błagam.
Dobra.
Po prostu popracujcie te kilka, nie wiem, z pięć dni, bo po prostu potrzebuję wakacji.
Nie, spoko, stary.
Słuchaj, ja naprawdę nie chcę was zabić, to nie jest żaden revenge. Walić mojego ojca, nie tego nienawidzę.
No, spoko, stary. Pięć dni tam.
Eee, aż siwiałem, jak widać.
Nie stanie. Trochę.
Dobra, to... Nie wiem. A, w ogóle nie wchodźcie do tego jednego pokoju, tam chyba leży martwe ciało mojego ojca.
Którego?
Takiego jednego pokoju, tam jest chyba na kod, nie pamiętam kodów w ogóle, tam chyba leży ciało mojego martwego ojca.
A.
Nie pytajcie o to. Dobra.
No dobra, nie będę.
O Jezus.
Dobry jest stary ogólnie.
I co? Bo słyszałem znowu jakieś gadanie.
Nacer
O, ogólnie tym razem w końcu, w końcu kończymy, kończymy naszą tradycję.
przyszedł on.
Mam wiadomość tylko dobro i dobro.
Nie chodź po stołach, no.
Dobra jest taka, że chłop powiedział, że będziemy pracować tylko pięć dni, no i to tyle.
Będzie nam płacił?
A druga do... Co?
Będzie nam płacił?
Coś tam było.
O, to fajnie. Ale to co? Ale to co, nie chce nas zabić czy coś?
Nie, powiedział, że nie chce. Po prostu powiedział, żebyśmy sobie popracowali i będzie git.
Czy on jest po prostu, czy on jest po prostu zmęczony?
Pięć dni. No powiedział, że czasem potrzebuje wakacji czy coś.
Ta, nie dziwię się, jakby miał takie, taki biznes po ojcu, tak szczerze, to też bym...
Ale mam jeszcze lepsze.
No.
Ukradłem mu pizzę.
Aha. A pewnie, jak zgaduję, w którejś z tych tych jest tu, nie?
Ja też.
Tu.
A.
Są latarki.
Bierz sobie ten. Zabrałeś latarkę chyba temu, Szymono, sz, temu.
Fajne.
Paralizator.
Weź se... A nie, to nie jest paralizator! Oddaj to Bartkowi. Bartek jest ten mądry z tym kluczem, bo to jest klucz.
Fajne.
W ogóle fajnie, w ogóle, Bartek, w ogóle bardzo fajnie, że zmieniłeś swoje imię na Luka.
Te latarki wbrew działają dobrze.
W ogóle ze, fajnie, że z Luka jesteś teraz Bartkiem w ogóle.
Co?
Fajnie, że to.
No, że zmieniaj swoje imię po tym wszystkim, jest to dosłownie śmietana, men.
A.
Ale ja do ciebie wolę mówić Bartek. Tak bardzo, tak szczerze, Bartek lepiej na siebie ten.
Ej, chłopaki, wentylacja jest.
Nie wchodź tam, jeszcze cię potnie jakiś wiatrak!
To sobie będą mogli przychodzić.
I ogólnie lubię to imię, ponieważ wszyscy z Ameryki Północnej nie umieją tego powiedzieć, tego imienia.
Heh. A to dzisiaj jesteś w sumie Bartek, bo w sumie i tak zmienisz swoje legalne imię, to i tak się w sumie nazywamy.
Lub też było nielegalne.
Dokładnie. No dobra, to ja sobie chwilę prześpię tam i zaczekajmy na noc czy coś. Dobra, wstałem. I co, już jest noc?
Tak.
Ech.
Ej, bo noc jest.
Nie ruszałem.
Ej, jak zgad... E, no tak, ale pew...
No.
No ej, czekaj, oni się nie serio nie szyją?
Nie wiem.
Bartosz, patrz w kamery.
Czekaj.
Myślałem, że mam P T S D.
Marcin, prawa strona, ja lewa strona.
Marcin po prostu ma P T S D.
Czekaj chwilę, ale oni się nie ruszają! Chomik z luzu, znaczy się Szymon, bo twoje teraz jest...
No i, ty, i taką pracę to ja mogę mieć.
No ja też, ja nie... Czemu on taki ten? Czekaj, zobacz na komputerku, czy możemy się zameldować już.
Już, już lubię tego Michaela.
E, czy, czy, czemu oni się nie ruszają?
Możemy się zameldować tylko o północy, możemy zameldować tylko o północy.
Za dziwne to jest.
To która jest godzina?
Ej, a jako...
Dobra, e, muszę zaczekać na jedenastą w sumie.
No,
Jest dziesiąta. Też mam godzinę, czy tam dwie.
No, jest nawet fajnie bardzo.
No jest tak sympatycznie. Posiedzimy sobie pięć nocy, no i będzie git.
No.
siedzę w telefoniku.
No patrz, jak się teraz układa. Mamy dom, mamy samochód.
Pizzę mamy, deser już przygotowałem.
No właśnie, ma, jesteśmy... Mamy tysiące.
Mamy jeszcze darmową pizzę.
Czekajcie chwilę. O, o Jezus. O, już jedenasta.
Jeszcze tylko troszeczkę. Tak, już tylko troszeczkę.
O, dobra, możemy się już zameldować.
Tylko troszeczkę.
Zameldujcie się, zameldujcie się.
Zamelduję się.
Można już?
Zamelduj się. No.
O, no i git.
No i gites, to ja pójdę wyłączę światła.
No i sobie pójdę, pójdę z nim posiedzieć.
Ej, zameldowali.
To ja światła poszłem wyłączyłem jak coś.
A ja z nim posiedzę w sumie.
O, czekaj.
Popatrzę, co robi.
Patrz, patrz.
Ej, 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 chłopaki, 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 chłopaki.
Co? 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 Co?
Jednak się rusza, jednak się rusza, jednak się rusza, jednak się ruszają.
Ty się... Ustań, ty ustań po lewej. Oszy...
Eee, ust...
Chodź, chodź, chodź.
Otwórz.
Gdzie, gdzie jest chomik? Chomik jest po lewej.
Chomik jest po lewej.
Tu.
Czyka tutaj była.
Nie patrzę, patrzcie tam, na kamery.
Czekaj, ale czemu oni się ruszają? Nie rozumiem.
E, też nie.
Anton, ty siwy... No.
No to ja patrzę na prawo. Idź, idź Marcin.
Ej.
Idzie, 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 idzie.
Idź, Marcin.
Ej, Marcin, patrz na...
W ogóle fajnie, że zmieniłem swoje imię na Marcin.
Patrz na kamery.
Tak szczerze.
To też. Przy okazji.
O Jezus.
A chomik tu dalej jest.
Cześć.
Idzie, idzie, idzie! Chomik, chomik! Przestań!
<laughs> Zamknij to!
E, to co teraz robimy?
Ej, zobaczcie,
E, wentylację!
A Chica tutaj jest?
Wentylację, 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 wentylację.
czy oni wyszli stąd.
Coś tu jest? Halo?
Chomik, nie otwieraj tego.
Dzień dobry? To jest jakiś pokój! To jest wyjście. Ale dobra, nie, nie możemy wyjść, nie możemy wyjść, nie możemy wyjść.
E, dzień dobry.
To jest dla Michaela.
A czego sobie...
On jest dobrym...
Ej, przy... czekajmy tutaj noc.
Możemy. A co jeżeli oni, by, jeżeli będą mogli
Co złego można?
Ej.
otworzyć te drzwi, to będzie bardzo źle. Wiecie co?
Tak.
O! Co się stało? Ja zasnę zauwa- słyszałam jakiś dźwięk, który wydali.
Nie wiem.
Ej, ee, a animatronik e, przy mnie jest.
Wracajcie, chomik, wracaj.
Chomik, chodź tutaj szybko.
Wracaj tutaj.
Pomocy.
Chomik, szybko chodź tutaj, wracaj.
Bonnie dalej jest po lewej, a Chica...
Na szczęście,
Nie wiem.
Chomik, wracaj tutaj szybko. Chyba nie ma jej tutaj, nie?
Nie, zobacz, tak na szybkiego. Dobra.
bo niego na razie nie widzę.
Nie, nie ma jej, nie ma jej.
Wentami nikt nie idzie.
Nie ma jej, nie ma jej na razie, nie ma.
Jest?
Wentami nikt nie idzie.
To, to tak coś to patrzy, jak coś to ja zamykam. Bo Bonnie tutaj siedzi cały czas, dziad jeden.
Ej, ja patrzę wenty.
W wentylacji nikt nie idzie chyba tam, bo nie ma dostępu
Patrz.
Gdzie tylko siedzi?
do, do tego. To nie ma dostępu do... Ej, a to nie umie. To coś jest bardzo dziwne.
Nie tak. Może tylko chomik.
No cóż, jest już druga w nocy, tam damy radę.
Jeszcze tylko cztery godziny.
Dokładnie.
Dobra, wracaj może. Bo dobra.
No.
Patrzę kamery.
W ogóle zauważyłem, że nie wszyscy możemy się przyzwyczaić do tych nowych imion. Marcin, Milkman, Bartosz.
Ej!
Wiem.
Jeden mar mar marionetka się rusza.
Czekaj, ona teraz.
Czekaj, ona się rusza? Ona może się ruszać?
Czekaj, dobra, Milkman tutaj patrzy po prawej, ja patrzę na kamerę, jak coś spojrzę sobie.
Okej, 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 jakby...
Na wejście.
A, a i nazywam się Marcin, bo jeżeli się dowie o tym rząd, to jesteśmy
Eee, czyli ta, Chica sobie poszła.
Ej, jest Martin, Marty the Doga ma.
zgubieni. Idzie, idzie kurczak, kurczak. Chica przyszła, Chica przyszła. Jest bardzo źle, Chica przyszła. Jest, jest za drzwiami, jest za drzwiami, jest za drzwiami Chica.
Aha, Fre Freddy siedzi.
Już jest trzecia, jeszcze troszeczkę.
Jeszcze trochę, tylko żeby wytrwać, błagam. Jak nie, to wchodzimy do szafy albo do wentylacji.
To jest gorzej niż u Williama.
Oj. E. Jakby nie jest tak źle na pewno, bo te drzwi wyglądają lepiej.
Eee,
Na pewno mu tam były po jednej kratce i to bardzo wyglądało źle. I po prostu miałem demencję, bałem się.
co to jest?
Co? Czekaj, co?
E, Freddy sobie poszedł?
Eee, wejdź na, re, wejdź na restrooms.
Co, co, co jest? Restrooms?
Tak, wejdź na to, co, co to tam chodzi?
Restrooms? Istnieje coś takiego jak restrooms?
Na drugim, na, na drugiej zakładce. Restrooms.
E, na drugiej zakładce jest arcade, jest price counter, jest show stage.
Freddy tam chodzi.
A, restrooms.
Restrooms.
No co tu? Nic nie ma.
Jak to nie?
No nic tu nie ma.
Gdzie on poszedł?
No nie wiem, a co to było?
Coś było.
A, znów komputer.
Jakiś, nie wiem, czy to...
Foxy'ego i Bonniego na początku.
Foxy... Fo a.
Pamiętacie tego, pamiętacie, pamiętacie tego królika, którego znaleźliśmy kiedyś?
Siedzi W Center siedzi Foxy i
E, jakiego?
Tylko takiego żółtego jakby.
Mruga.
A to ten, w którym William został zabity?
Tak. Tak mi opowiadaliście.
Tak, kojarzę, kojarzę. O, co?
On chodzi.
On chodzi?
Był on.
Ale czekaj, on...
Tak.
Ale to William?
Yy, nie wiem, możliwe.
Ale to, to nic nie ma.
No, nie wiem. Mówię ci, ja go widziałem. Sięgam.
Może masz zwidy.
No, to wy go zatłukliście, a nie ja. Dlaczego ja mam zwida, a nie wy?
No właśnie, czemu? No właśnie. My powinniśmy mieć zwidy. Jakby jego zatłukłem, to żaden z was nie powinien.
Tak jakby ja, ja go spaliłem. W większości.
Teoretycznie to tak.
A nie to Foxy.
Serio. Wszyscy całego dom spaliłem teoretycznie.
Tak. Chyba widziałem, w ogóle chłop był furasem jakimś dziwnym.
Tak. Dziwne te nowe terminy.
W Fryzjerze nie ma.
Och, ej, bo mógł, mogło ci się po prostu pomylić z tym naszym normalnym Boniem, mi się wydaje. O, już słońce wschodzi, już słońce wschodzi.
Piąta, już git.
Piąta, dobra, nie jest źle. No i szósta, dziękuję.
O!
Otwierać te drzwiczki, zapalamy
Gdzie jesteście, przyjaciele?
Wracają na swoje miejsca.
światełka.
No i git.
Idziemy do domu. Ale najpierw muszę iść do łazienki.
No i wracajcie sobie, banda bandytów.
Ej, bo oni jeszcze chodzą!
Ale oni wracają sobie.
Nie chodzą.
I co mi zrobisz? Co? I co mi teraz zrobisz?
Nic tam nie zrobisz, <laughs> ha, ha!
Nic nie zrobisz.
A ja idę do łazienki jak coś, zaczekajcie chwilę na mnie. O Jezus, dobra. Słyszałem też go, słyszałem.
Znowu przyszedł.
A, wreszcie.
Współczuję gościowi, piątka dzieci, naprawdę.
Wreszcie mogę zjeść deserek, który sobie przyniosłem.
No, jedźmy, jedźmy.
A, jeszcze przy okazji sobie pizzę.
Jedźmy sobie. Wsiadaj, Szymok.
No i przy okazji mi pizzę zarąbałem.
Która zamiana przychodzi.
Co z... No to co, na obiad pizza, co?
Telefonik. Ty, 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 ty.
Mi się wydaje. Na obiad pizza, co?
Akurat nie mamy
Ła, musiałeś?
osiemnaście kawałków.
Tak.
A to po co w ogóle samochodu tak szczerze używamy?
Mucha była.
Możemy tam po prostu na piechotę dojść.
Dobre pytanie.
Chodźmy.
To mamy zaraz obok.
No co, jesteśmy w domu. Nareszcie, chodźcie. Chcecie zrobić jakieś barbecue czy coś? Albo wiecie co, ja chyba pójdę się prześpię po tej całej nocy. A wy?
E, teraz przecież mamy. Często.
Ej, słyszycie? Ja się pójdę prześpię po tej całej nocy. Jak coś będę w swoim pokoju, słyszycie?
A!
Dobra. No ja sobie tost robię.
A, spoko.